Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Zdrowo rozumiana ochrona praw pracowniczych w dwudziestym pierwszym wieku to oczywiście pewien standard cywilizacyjny, ale to, co państwo, zwłaszcza tutaj ze strony lewicy, proponują i do czego nawołują, no to jest po prostu nic innego jak eurokomunizm. To jest po prostu realne urzeczywistnienie eurokomuny. No tak, dla was jest to optymistyczne, jak, jak, jak widzę, i dla was jest to, dla was jest to po prostu wzór. Oczywiście jest to eurokomunizm taki za dwieście tysięcy na rok, państwo z zarządów partii Razem, to, to wiemy o tym już ze oświadczeń majątkowych. Natomiast ja mam pytanie do przedstawicieli rządu. Jest niestety rażąca nieskuteczność w zabieganiu o polskie interesy na forum Unii Europejskiej. Wiemy, że, jest to, że Unia Europejska jest forum starcia tak naprawdę interesów narodowych. Niemcy prą do realizacji swoich interesów, jeśli chodzi o usługi transportowe, prą w przypadku Nord Streamu i w innych przypadkach. Skończmy wreszcie z tą frazeologią jakichś wspólnych interesów i zacznijmy mówić otwartym tekstem, o co toczy się gra w Brukseli, w Unii Europejskiej.
Dziękuję bardzo. I jeszcze pytanie.
Ja mam taką propozycję, żeby państwo z lewej i z prawej strony przestali się za każdym razem przerzucać odpowiedzialnością za, za to, że przegraliśmy w Unii kolejne, kolejne głosowania, bo przegrywamy tam wszystkie od lat i to tak jest właśnie Unia urządzona, że mamy tam mniejszość i wszystkie ważne głosowania, w których nasz interes jest, w których nasz interes jest różny od interesu Niemiec, wtedy przegrywamy. Nie mam przykładów od, odwrotnych. Dlatego ja, to pan poseł Suchoń tu mówił, to przez skromność nie wspomniał o tym, że te, w tej porażce uczestniczyli również posłowie Platformy Obywatelskiej. Ja też tam byłem, gorycz porażki piłem, widziałem po, posłów Platformy Obywatelskiej bezsilnie protestujących, proszących o powtórzenie głosowania, w którym się pomylili z powodu nadmiernego tempa narzuconego przez przewodniczącego i nawet takiego gestu grzecznościowego nie mogli się doprosić. Więc no ta porażka naprawdę rozkłada się na, wię- na, na, na więcej tutaj sił politycznych. W Unii Europejskiej bawimy się w wolny rynek zawsze tylko wtedy, tylko do tego momentu, do którego opłaca się to Niemcom i, i Francuzom. Jak przestaje się opłacać, kiedy oni okazuje się, że nie umieją w wolny rynek, kiedy przegrywają na wolnym rynku, to mówią, że a zaraz, zaraz, to tak się nie będziemy bawić, tutaj musimy sobie wdrożyć jakieś regulacje. No i nie inaczej jest tym razem. Ubolewam nad tym, że rząd polski jakby w, nie dość, że bierze na siebie w, w rolę nakładającego kaganiec na własnych obywateli, to jeszcze w, okazuje się w tym tak gorliwy, bo mam wrażenie, że mogliśmy w tę dyrektywę nie tylko wdrażać później, ale i w sposób nieco bardziej dziurawy, żeby, żeby ona, żeby, żeby nie być aż tak gorliwym strażnikiem kagańca na własnych obywateli. Dziękuję.
Dziękuję. Głos teraz.